Cześć! Nie miałem dzisiaj w planie dnia w terenie, ale tak na chwilę się tylko wyrwałem z G P S-em na szybko, bo Bukową idzie piękne wezbranie. Zresztą przedwczoraj nad Gilówką było też wszędzie mnóstwo wody. Bukową teraz płynie dwadzieścia metrów sześciennych na sekundę. Mm, więc no tutaj już jest blisko do wylania się z brzegów w dolinę. Jestem teraz przy czwartej rampie od ujścia, która jak widzicie no jest przy tym przepływie ledwo widoczna. Zmierzyłem sobie G P S-em różnicę wysokości między wodą dolną a wodą górną i jest to osiemnaście centymetrów, więc wciąż jakieś piętrzenie jest, no ale przy takim spadku mm, oczywiście nie jest to jakaś wielka bariera dla ryb teoretycznie, e, chociaż no, woda płynie szybko i jest zimna, więc to nie jest tak, że mając tyle wody o tej porze roku ryby jakoś e, bardzo są w stanie migrować. Po prostu one teraz chowają się gdzieś pewnie w jakichś cieniach nurtowych, za pniami w wodzie zwalonymi, e, w jakichś zastoiskach, a nie migrują, bo jest środek zimy, mimo że ciepło, ale jednak chyba za zimno na podejmowanie jakichś e, energetycznie wymagających dużo wędrówek. E, więc zobaczymy jeszcze, jak wyglądają rampy położone niżej, w tym ta przy ujściu rzeki, którą wam pokazywałem przy niskim stanie wody, jak płynęło e, półtora metra sześciennego na sekundę. A tu jeszcze zwróćcie uwagę, e, jaki fajny się tworzy prąd taki wsteczny wody. Oczywiście rzeka płynie w tamtą stronę, ale tutaj w kotle eworsyjnym zawraca. No i poniżej każdej bariery następuje przez to erozja brzegów. Trzecia od ujścia rampa przy tartaku, która klasycznie była e, najtrudniejszą dla migracji ryb rampą, najbardziej nachyloną. No przy takim przepływie dwudziestu metrów sześciennych na sekundę ma siedem centymetrów wysokości, a nie dziewięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt parę. No i jak widzicie, nawet woda jakoś już przy takim spadku nie płynie dużo szybciej, więc tutaj na niej zdecydowanie dużą robotę robi różnica w przepływie dla możliwości migracji ryb. Pierwsza od ujścia do Sanu rampa na Bukowej, nawet przy tak wysokim przepływie dwadzieścia metrów sześciennych na sekundę, jest dość wysoka, ma pół metra wysokości, przed chwilą zmierzyłem różnicy między wodą górną a wodą dolną, e, więc całkiem sporo, spodziewałem się, że będzie mniej. To pewnie kwestia tego, że San zdążył już opaść, e, choć dalej stan w Sanie jest średni i idzie znowu z Bieszczad kolejne wezbranko, e, ale różnica między Bukową a Sanem jest teraz duża i tutaj, jak widzicie, ta rampa no pewnie dalej może być barierą dla ryb, nawet przy takim przepływie. Widać, że świeżo e, tam wyerodowany brzeg. No tak to jest poniżej barier. E, no ale dla ryb to jest teraz i tak żaden warunek do migracji. Woda ma trzy i dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. E, no więc mało. Przy takiej temperaturze, tak jak mówiłem wcześniej, ryby raczej nie są zbyt aktywne. Mm. To, co jest w ogóle w tej sytuacji jeszcze takie ciekawe, to to, że mamy środek stycznia i mamy takie zimowe wezbranie. Nie twierdzę, że zimowe wezbrania nigdy wcześniej nie występowały, ale w zasadzie to wezbranie jest następstwem tego, że po roztopach śniegu w grudniu e, gleba jest nasiąknięta, nie przyjmuje już takiej ilości wody, jakby mogła i teraz każdy opad deszczu e, skutkuje dość dużym wezbraniem. Czyli mamy taki stan, jak normalnie był w marcu, kwietniu, jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. A teraz mamy to w styczniu, więc e, no jest to dość przesunięte w czasie wszystko. I oczywiście to przesunięcie ma bardzo duży wpływ na to, co się w rzece dzieje, jeśli chodzi o życie w tej rzece, o przemieszczanie się organizmów. No bo pytanie, czy ryby teraz przy temperaturze wody niecałych czterech stopni no raczej nie będą migrować. A czy jeśli taka woda by była na wiosnę w nieco cieplejszej już temperaturze, to czy by nie było inaczej? No ale cóż, co tu jeszcze mamy? Jesteśmy o trzy i osiem dziesiątych stopnia. Zaraz poniżej rampy, jednej z pięciu, przy czym najwyższej z tych wszystkich, tlenu mamy siedem i dwadzieścia trzy dziesiąte miligrama na litr, co daje pięćdziesiąt osiem i pół procent nasycenia tlenu. To nie jest jakoś specjalnie dużo. W lecie w Bukowej jest go mniej, ale w Sanie jest go na przykład więcej. Więc wpływ tych ramp na produkcję tlenu w rzece jest no, niewielki. E, mówiąc oględnie, w porównaniu do temperatury wody i tego, co w rzece żyje, w sensie e, fitoplanktonu głównie. No ale coś tam sobie natleniają. To tak dzisiaj krótko. Chciałem zobaczyć, jak wygląda wezbranie na rampach. No i tak to jest. Do zobaczenia w następnym materiale.